Świat według blondynki w Radiu ZET.
Ja mniej więcej 2 lata temu przestałam całkowicie jeść takie gotowe i w jakikolwiek sposób przetworzone jedzenie ze sklepu, czyli takie fabrycznie robione, i zauważyłam bardzo dużo zmian rozmaitych w moim życiu. Na przykład przestał mnie w ogóle boleć brzuch i przestałam być ciągle głodna. I dopiero wtedy zrozumiałam, że to śmieciowe jedzenie ma to do siebie, że wypełnia żołądek, ale człowiek właściwie przez cały czas ma ochotę coś zjeść, więc podjada przez cały czas, bo nigdy nie jest syty. To śmieciowe właśnie. A takie proste danie, na przykład z soczewicy z warzywami, daje tak fantastyczne poczucie sytości, że człowiek po prostu nie ma ochoty na więcej. I daje też taką prawdziwą siłę, taką <laughs> energię, z której wypływa chęć, żeby coś zrobić, żeby coś wymyśleć, żeby coś zorganizować, czyli taką zwyczajną życiową siłę, która jest potrzebna na co dzień. I ja się tak właśnie czuję po tym zdrowym jedzeniu. Mam chęć coś robić, mam chęć coś wymyślać i przez cały czas wymyślam i realizuję sobie jakieś nowe rzeczy, bo po prostu chce mi się chcieć. I myślę, że to jest właśnie jedna z konsekwencji zdrowego jedzenia, dlatego że organizm, cały organizm razem z mózgiem dostaje wtedy dawkę czystej energii. Wtedy po prostu chce się żyć. I dlatego właśnie tak gorąco namawiam was do zdrowego jedzenia i do zdrowego trybu życia, dlatego że to się przekłada na wszystko, na wygląd, na samopoczucie i oczywiście na energię, z którą człowiek przystępuje do życia. I powiem tak, śmieciowe jedzenie to jest śmieciowa energia i śmieciowe samopoczucie, a zdrowe jedzenie to jest dobra energia, chęć do życia i świetne samopoczucie. Więc naprawdę warto.
Monday morning runs Sunday night.